Dzień dobry kochani. Dzisiaj wspólnie wykonamy taką serwetkę. Do jej wykonania potrzebujemy standardowo włóczki i szydełka. I ja mam włóczkę YarnArt Jeans i szydełko dwa i pół milimetra. Oprócz włóczki i właśnie szydełka potrzebujemy coś do obcięcia nitki oraz igłę, żeby wszyć niteczki, które nam zostaną. I to jest zupełnie wszystko, co jest nam potrzebne. Także kochani, zaczynamy. Zaczynamy od magicznego kółeczka i jeżeli jeszcze nie potraficie go zrobić, to wysyłam Was tutaj do tego filmu, który powinien się wyświetlić w tym miejscu. Tam krok po kroku pokazuję, jak właśnie magiczne kółeczko wykonać. I jak już mamy nasze magiczne kółeczko, to robimy dwanaście półsłupków właśnie na nim, wkładając szydło pod dwie nitki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, oj, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. Mamy dwanaście półsłupków. Teraz zaciskamy nasze magiczne kółko, ciągnąc za tą krótką nitkę. I teraz w pierwszym półsłupku, który zrobiliśmy, robimy oczko ścisłe. I mamy gotowe pierwsze okrążenie. Aby zacząć drugie, robimy najpierw trzy oczka łańcuszka jako pierwszy nasz słupek i dodatkowo jeszcze dwa oczka. Teraz nad następnym półsłupkiem robimy słupek, dwa oczka łańcuszka, słupek nad półsłupkiem, dwa oczka, słupek nad półsłupkiem, dwa oczka i dalej słupek nad półsłupkiem, dwa oczka, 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 słupek nad półsłupkiem, dwa oczka łańcuszka, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście i tutaj nad ostatnim wolnym półsłupkiem robimy słupek. Mamy słupków dwanaście, jeszcze tylko dwa oczka łańcuszka i wbijamy się w raz, dwa, trzy, w trzecie oczko. Tutaj z tego naszego pierwszego słupka właśnie z oczek łańcuszka. Robimy w nim oczko ścisłe i mamy drugie okrążenie gotowe. Aby zacząć trzecie, musimy przejść oczkiem ścisłym tu pod najbliższy łańcuszek po lewej stronie, jak tak patrzymy. O. I robimy oczko ścisłe. Następnie trzy oczka łańcuszka i dwa słupki łączone górą, czyli nabieramy włóczkę na szydełko, wkładamy tu pod łańcuszek, przeciągamy pod łańcuszkiem, następnie przeciągamy nitkę przez dwie pętelki i zostawiamy na szydełku dwie pętelki. Znowu robimy narzut pod łańcuszek, przeciągamy przez dwie pętelki i teraz przez wszystkie trzy pętelki przeciągamy włóczkę. Pięć oczek łańcuszka teraz robimy i na kolejnym łańcuszku robimy trzy słupki łączone górą. Nabieramy włóczkę na szydełko, wkładamy pod łańcuszek, przeciągamy raz, teraz przez dwie pętelki zostawiamy na szydełku, nabieramy włóczkę pod łańcuszek, przeciągamy przez dwie pętelki, znowu to zostawiamy na szydełku i raz jeszcze narzut pod łańcuszek, przeciągamy przez dwie pętelki i teraz przez wszystkie cztery pętelki przeciągamy włóczkę. Trzy oczka łańcuszka i znowu trzy słupki łączone górą na łańcuszku. Dwa i trzy. Znowu trzy oczka łańcuszka, trzy słupki łączone górą na kolejnym łańcuszku. Raz, dwa i trzy. Pięć oczek łańcuszka.
Trzy słupki łączone górą na kolejnym łańcuszku. Dwa i trzy. Trzy oczka łańcuszka. Trzy słupki łączone górą na następnym łańcuszku. Dwa, trzy, trzy oczka łańcuszka. Trzy słupki łączone górą na kolejnym łańcuszku. Raz i dwa i trzy. Pięć oczek łańcuszka i trzy słupki łączone górą. Trzy oczka, trzy słupki łączone górą. Trzy oczka łańcuszka, trzy słupki łączone górą, pięć oczek łańcuszka. Trzy, cztery, pięć i znowu trzy słupki łączone górą. Dwa i trzy. Trzy oczka łańcuszka, trzy słupki łączone górą. Dwa i trzy. Teraz robimy jedno oczko łańcuszka i słupek tutaj w pierwszym oczku, które wykonaliśmy zaraz po łączeniu tych naszych pierwszych słupków. Tu w pierwszy, w pierwsze oczko się wbijamy i robimy słupek. I tak się prezentuje trzecie okrążenie. Zaczynamy kolejne okrążenie od zrobienia półsłupka. Tutaj od razu na samym początku. Mamy półsłupek. Teraz robimy cztery oczka.
Przechodzimy na łańcuszek, ten dłuższy, i robimy trzy słupki. Dwa, trzy, trzy oczka łańcuszka i trzy słupki na tym samym łańcuszku. Dwa i trzy. Teraz cztery oczka łańcuszka, pół słupek na łańcuszku, pięć oczek łańcuszka, pół słupek na kolejnym łańcuszku i teraz cztery oczka łańcuszka. Na kolejnym łańcuszku robimy trzy słupki. Raz, dwa, trzy, trzy oczka łańcuszka i trzy słupki. Cztery oczka łańcuszka. Na łańcuszku z poprzedniego okrążenia pół słupek. Pięć oczek. Na następnym łańcuszku pół słupek. Cztery oczka łańcuszka. Na następnym łańcuszku trzy słupki. Raz, dwa, trzy. Trzy oczka łańcuszka i trzy słupki na tym samym łańcuszku. Raz, dwa i trzy. Teraz cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy i cztery. Pół słupek tutaj na łańcuszku. Pięć oczek. Pół słupek na następnym łańcuszku. Cztery oczka. I przechodzimy na kolejny, ten dłuższy łańcuszek, gdzie robimy trzy słupki. Dwa, trzy, trzy oczka i trzy słupki. Raz, dwa i trzy.
Teraz cztery oczka łańcuszka, półsłupek tutaj na ostatnim wolnym łańcuszku. Następnie robimy dwa oczka i słupek w tym pierwszym półsłupku, który zrobiliśmy na samym początku. I tak się prezentuje kolejne okrążenie. Następne zaczynamy od półsłupka tutaj zaraz na początku. Teraz pięć oczek łańcuszka. trzy, cztery, pięć. Półsłupek na łańcuszku. cztery oczka łańcuszka. Przechodzimy tutaj do rogu, bo już nam się zaczęły rogi kształtować. I tu robimy trzy słupki, trzy oczka łańcuszka i trzy słupki, cztery oczka łańcuszka, pół słupek na łańcuszku, pięć oczek, pół słupek, pięć oczek, pół słupek, cztery oczka, raz, dwa, trzy i cztery. I znowu na rogu robimy trzy słupki, dwa, trzy, trzy oczka łańcuszka i trzy słupki. Raz, dwa i trzy. Cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. Pół słupek na łańcuszku. Pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pół słupek na kolejnym łańcuszku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek. Pół słupek na łańcuszku. I teraz cztery oczka. Raz, dwa, trzy i cztery.
Na rogu tutaj robimy trzy słupki, dwa, trzy, trzy oczka łańcuszka i trzy słupki. Raz, dwa, trzy. Teraz cztery oczka łańcuszka, półsłupek na łańcuszku, pięć oczek, półsłupek na łańcuszku, pięć oczek, półsłupek na łańcuszku i teraz cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy i cztery. Na rogu trzy słupki. Raz, dwa, trzy, trzy oczka i trzy słupki. Jeden, dwa i trzy. Teraz cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy i cztery. Półsłupek na łańcuszku. I na koniec tego okrążenia robimy jeszcze dwa oczka i słupek w pierwszym półsłupku, który wykonaliśmy w tym okrążeniu. I robimy słupek. I tak się prezentuje przedostatnie okrążenie. To okrążenie zaczynamy również od półsłupka, zaraz na samym początku. Teraz pięć oczek łańcuszka, półsłupek na łańcuszku, pięć oczek, półsłupek na łańcuszku i teraz cztery oczka. Na rogu trzy słupki, trzy oczka i trzy słupki.
Cztery oczka łańcuszka, półsłupek na łańcuszku, pięć oczek, półsłupek, pięć oczek, półsłupek, pięć oczek, półsłupek, cztery oczka łańcuszka. Na rogu trzy słupki, trzy oczka, trzy słupki, dwa i trzy, cztery oczka łańcuszka, półsłupek, pięć oczek, półsłupek, pięć oczek, półsłupek, pięć oczek, półsłupek i cztery oczka. Raz, dwa, trzy i cztery. Znowu na rogu, oj, przepraszam, znowu na rogu robimy trzy słupki. Raz i dwa i trzy. Trzy oczka łańcuszka i trzy słupki. Raz, dwa i trzy. Cztery oczka łańcuszka, półsłupek, pięć oczek łańcuszka, półsłupek, pięć oczek, półsłupek, pięć oczek łańcuszka, półsłupek, cztery oczka łańcuszka, Na rogu trzy słupki, trzy oczka łańcuszka i trzy słupki. Raz, dwa i trzy. Cztery oczka, pół słupek. I teraz na koniec robimy dwa oczka łańcuszka i słupek w pierwszym półsłupku, który wykonaliśmy. Teraz tylko robimy jedno oczko łańcuszka dla zabezpieczenia naszej pracy. Ucinamy sobie włóczkę. Następnie musimy powszywać i tą niteczkę, i tą. Możemy sobie przeprasować tą naszą serwetkę. I mamy gotową dekorację naszego stołu. Ja Wam za dzisiaj ślicznie dziękuję. Zachęcam Was do łapki w górę, jeżeli podobało Wam się to, co robię, oraz do innych moich treści. Raz jeszcze bardzo Wam dziękuję za to, że ze mną jesteście. Wszystkiego dobrego i powodzenia.